Dzień dobry. Dzisiaj w kociołku receptura kolegi Marka. Troszeczkę nietypowo warzony, właściwie warzony standardowo w, w kociołku, natomiast nietypowo chmielony. Nigdy jeszcze nie chmieliłem w zacieraniu. Jako że chciałbym się sam osobiście przekonać, jakie to efekty daje, no, pozwoliłem sobie wykorzystać recepturę kolegi Marka, któryż takie piwo właśnie popełnił i miałem okazję je kosztować. Wyszło znakomite. Dlatego też wiecie, jak to jest. Najlepiej przekonać się na własnej, na własnej skórze. I zasyp bardzo ortodoksyjny, bym powiedział, składający się wyłącznie z słodu pilzneńskiego w ilości pięć przecinek dwa kilograma i kilogramowi płatków ryżowych. Natomiast ja tutaj chcę, ażeby przede wszystkim sprawdzić, jaki efekt będzie dawało to chmielenie w zacieraniu. No cóż, słody po prostu standardowo zmieliłem, do tych słodów dosypałem już, wymieszając jednocześnie płatki, płatki ryżowe, które mam błyskawiczne. No i teraz nie pozostało nam nic innego jak, jak nasz chmiel. W momencie, kiedy dorzucamy, dorzucamy słód na początku zacierania, po prostu wrzucamy go do, do naszej kadzi zaciernej, w moim przypadku zacierno-warzelnej, haha. No i co? Wymieszamy. Do y, część, wie, ponad połowę słodu wrzuciłem już wcześniej do kosza. Oczywiście, jeżeli ktoś warzy na klasycznym, klasycznym garnku, to tutaj się nie ma kompletnie czym przejmować. Można ten chmiel podać już praktycznie w momencie podgrzewania wody. Następnie dopiero dodać, dodać słody. Ja w związku z tym, że jest to kociołek, są tam te sita, pompy, inne takie, da, inne takie te chciałem sobie jakąś tam podbudowę na tym sicie tego słodu zrobić. Jeżeli chodzi o chmiele, no to tu, a żeby podobno był efekt, bo to się jeszcze wszystko okaże, trzeba ich dać troszeczkę więcej. W moim przypadku jest to po sto gramów chmielu Cacsade, Centennial oraz Simcoe i dodatkowo na tak zwaną brzeczkę przednią, czyli po zakończeniu zacierania, po zakończeniu wysładzania, gdzieś tutaj tym kawałeczkiem tej szczeliny, jak wyciągnę kosz, prawda, wrzucę jeszcze dwadzieścia gramów Chinooka. Bardzo jestem ciekaw, cóż to z tego wyjdzie. Dobra, dorzucamy słód i do dzieła. Moi drodzy, okazuje się, że chmielenie w zacieraniu na kociołku, przynajmniej na Grainfatherze, ma też swoje mm, złe strony. A mianowicie chmiel w połączeniu z płatkami zakleił dokumentnie <laughs> całe sito w koszu zaciernym, co też powoduje, że wysładzanie będzie trwało bardzo długo. Tu jeszcze nawet to, co jest w samym koszu, nie, nie spłynęło na dół. Ciekawe, czy wysładzanie będzie trwało dłużej niż w, w moim żytnim, w żytnim piwie. Mam to tam zmierzone, tutaj sobie też zmierzę, zobaczymy. A krótko mówiąc, to jest wszystko wina Marka, no wszystko wina Marka. No, pozdrawiam. No kadry może idiotyczne zupełnie. Wnioski, wnioski, wnioski i ustalenia. Zacieranie interesująco przebiegło, bardzo ciekawy zapach. Wysładzanie, no <clears throat> dwie i pół godziny z zegarkiem w ręku. Dwie i pół godziny. No, zazwyczaj to tak trwa u mnie na moim kociołku na Grainfatherze piętnaście minut max, do pół godziny. Dwie i pół w tym, tym razem wyszło. Jeszcze nie oceniłem, czy jest jakieś przypalenie, to za chwilkę zrobię. A jak to wyszło? No, wyszło zajebiście. Kolor, klarowność, kurde bele, no, no super. Yy, oprócz tego, że troszeczkę długo trwało wysładzanie, to no, naturalne jest to, nie spodziewałem się, nie, nie przewidziałem tego, podskoczył ekstrakt. No, co do, co do moich planów, to gdzieś ponad jeden B L G. Celowałem tak poniżej, poniżej piętnastu, wyszło piętnaście siedem i dwadzieścia trzy litry. No troszeczkę więcej niż zamierzałem. Zobaczymy, jak te prawie szesnaście B L G sprawdzi się na trzystu dwudziestu gramach tylko chmielu. No, zobaczymy. Ciekawie to pachnie, no smakuje bardzo słodko, wiadomo, no to już jest ponad piętnaście B L G, to też i dużo słodkiego przed fermentacją. Ale powiem wam, nie było stosowany żaden środek klarujący, żaden whirlfloc, żaden mech irlandzki. No, powiem wam, że interesujące, interesujące. Zobaczymy teraz tylko jeszcze w kociołku, czy nie ma jakiegoś gigantycznego przypalenia. Drożdże <clears throat> trafią, to jest kalifornijska gorączka z F M-u. Oczywiście będę to fermentował od dołu, standardowo dźwigając co parę dni, patrząc jak się tam, jak tam przebiega fermentacja, aż do tej górnej, górnej granicy. Żadnego już nie będę stosował chmielenia na zimno, żadnych dodatków, nic. Zobaczymy, co to z tego, co to z tego wyjdzie. No, mimo tych dwóch godzin dodatkowo, powiedzmy dwie i pół trwało to całość, no powiedzmy, że tam normalnie by to trwało pół godziny. Na razie jestem, na razie jestem zadowolony i, i czekam efektów.
West Coast chmielony wyłącznie w zacierze i na brzeczkę przednią. Eksperyment uważam za bardzo udany. Piwo wyszło bardzo ciekawe. Osoby, które miały okazję je próbować, oceniły je bardzo pozytywnie. Zwracając, jedna, zwracając uwagę na to, że te odczucie tej chmielowości jest jednak nieco, nieco inne. Mimo że piwo ma już jakiś czas, zauważyłem, że te aromaty chmielowe mniej jakby uciekają. Oczywiście to może być moje subiektywne odczucie, moja subiektywna ocena. Zasadniczo jestem bardzo zadowolony. Czy powtórzę taki eksperyment? Nie wiem. Będę się zastanawiał. Oczywiście tutaj musimy mieć tą świadomość, że faktycznie tego chmielu musimy użyć więcej. Reasumując, no każdy powinien spróbować to chociaż raz, raz takie piwo wykonać. Bezwzględnie jest, jest to coś innego. Oczywiście, gdyby to była jakaś idealna, uniwersalna metoda, no to cały świat piwowarski by się na to przerzucił. Skoro się tak jednak nie dzieje, widać muszą być temu jakieś, jakieś przyczyny. Niemniej ja jeszcze raz powtórzę, że zachęcam do eksperymentów i za, jak zazwyczaj najlepiej przekonać się na własnej skórze. Piwo ma jedną wadę, to już mój błąd, piwo nieco za mocno nagazowałem, co też powoduje, że mocno się, mocno się pieni. Poza tym, poza tym kolor, barwa, zapach, wszystko jest tak, jakbyśmy sobie to w przypadku West Coasta wymyślili. Mocne akcenty chmieli amerykańskich. Piwo jest bardzo fajnie wytrawnie, mocna goryczka i goryczka niezalegająca. To, to jest, są chyba te dwie naj, najważniejsze sprawy dla West Coasta i to przy tym chmieleniu udało się uzyskać. Jedyne, co bym zmienił może w następnym razem, to jednak, jednak drożdże, jakich użyłem. Coś ostatnio F M nie, może nie tyle, co są złe, co następnym razem do West Coasta użyłbym być może albo Santiago, albo być może Omegi jakieś się znajdą. Moi drodzy, jeszcze raz eksperymentujcie, a z mojej strony na zdrowie.